Cześć, z tej strony Domi, a to mój sto pierwszy dzień wędrówki z Polski do Santiago de Compostela i witam się z Wami ze średniowiecznego szlaku z Le Puy do Santiago.
Żebyśmy się zrozumieli, ja nie wstaję o tak wczesnej porze, ale wspaniali ludzie, którzy wzięli mnie do siebie na noc, jechali rano do pracy, więc tak czy siak musiałam wstać i pojechać z nimi. Na mszę świętą czekałam około dwóch godzin, a szczerze z samego rana strasznie zamarzałam. W katedrze w Le Puy codziennie o siódmej odbywa się msza z błogosławieństwem dla pielgrzymów na dalszą drogę. Jest uroczyste otwarcie wrot, odśpiewanie Salve Regina i wszyscy jak jeden mąż udajemy się po pieczątki do zakrystii. Ja kupiłam dla was kilka pamiątek razem z pocztówkami i zawieszkami muszelkami, a następnie ruszyłam w dalszą drogę i słuchajcie, od teraz nie wędruję już sama. Spokojnie, jeszcze nikt do mnie nie dojechał i teoretycznie nadal idę solo, ale praktycznie z innymi pielgrzymami. Skoro mam sandały i skarpetki, to wiedzcie, że było naprawdę zimno. Zanim wyszłam, to pokręciłam się jeszcze po miasteczku, a następnie zaczepiła mnie starsza Francuska i tak bardzo miłe słowa mi powiedziała, że po prostu siedziałam i płakałam później. Ale to może zostawię dla siebie. Po trzech miesiącach wędrówki bez innych osób na szlaku, na nowo musiałam się nauczyć integrować z ludźmi. Serio, to nie jest takie łatwe teraz. Po stu dniach bez większego otwierania gęby do innych ludzi, teraz na każdym postoju jest ze dwadzieścia osób i każdemu odpowiadasz na te same pytania. I każdy komentuje, o, to chyba trochę za ciężki ten plecak. Ale jak mówię, że idę z Warszawy, no to już y, nic nie mówią, nie komentują. Nie, no ja to tak sobie śmieszkuję teraz, totalnie na to nie narzekam. W końcu się coś dzieje i można poznać nowych ludzi. Widać, że za Le Puy miasteczka tętnią pielgrzymami i robią wszystko pod pielgrzymów.
Ktoś chyba musi bardzo nie lubić pielgrzymów. Co to jest? Ktoś mi wytłumaczy? Po co tak?
Ja ze względu na to, że wyszłam trochę później, to zrobiłam takie swoje minimum, czyli trzydzieści cztery kilometry. I jest to dla mnie taka optymalna odległość w tym momencie. Odpaliłam drona, bo nocowaliśmy w takim przepięknym miejscu. Tak, my, bo mam teraz nowych znajomków na szlaku. Rozkładamy się wspólnie namiotami, wieczorami gramy w karty i
Et du coup, tu poses ça.
O!
obserwujemy nietoperze. I ogarnijcie, jakie to było cute. Iconic.
Que s'en allait tout simplement, au lieu pour chantant. En tout chemin, en tout lieu, il ne parle que du bon Dieu.
Śpiewali mi francuską piosenkę o Dominice. Wieczorem jeszcze się pomodliliśmy i poszliśmy spać.